Nazywam się Sławek Dolata, organizuję jeden z największych festiwali flamenco w Polsce. Jestem z Bydgoszczy i przede wszystkim chciałbym promować Bydgoszcz, promując Bydgoszcz i kojarząc Bydgoszcz z flamenco. Pomysł do projektu przede wszystkim się zrodził z tego, z czego najbardziej i co najbardziej kocham, czyli muzykę flamenco. To jest jak gdyby punkt wyjścia. A muzyka flamenco utożsamia się przede wszystkim jako miejscem w Hiszpanii, ale tak naprawdę swoje korzenie ma w dalekich Indiach, więc jak gdyby mój pomysł na festiwal, na koncerty czy na poznanie różnych kultur jest przede wszystkim wędrówką ludów, które przebyły dość daleką drogę, aby dotrzeć do Andaluzji, do Hiszpanii, gdzie flamenco miało i ma swój koniec. To miejsce wiąże się w bardzo szczególny sposób, chociażby dlatego, że jest to centrum, serce miasta, gdzie przychodzi mnóstwo ludzi i chciałbym, aby właśnie w tym miejscu ludzie, którzy przychodzą, zetknęli się zupełnie nawet przypadkowo z muzyką, którą tutaj będą mogli usłyszeć, a chciałbym zaprosić artystów, którzy reprezentują najwyższy poziom na świecie. Tutaj rządzą emocje, to jest najważniejsze w tej muzyce i coś, czego w Polsce wydaje mi się, że nie ma i brakuje nam i chciałbym to pokazać w Bydgoszczy. Takie otwarcie się na świat, na właśnie emocje, na to, żeby muzyka otwierała nasze serca, a to potrzeba chyba nam wszystkim.